No tak, to, że człowiek drugiemu człowiekowi niesie bezpośrednią pomoc, no to chyba nikt nic lepszego nie wymyślił. A to, że my znajdujemy na to fundusze i możemy to wspierać i kontynuować, to jest wielka zasługa tego, że uczestniczymy w całym procesie zarządzania funduszami europejskimi. Wszystko, co się dzieje w województwie opolskim, wszelka pomoc, którą niesiemy sobie nawzajem, to jest dzięki funduszom europejskim, ale też trzeba powiedzieć, że to są pomysły moich współpracowników, pomysły Agnieszki Gabruk, pracowników Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej, do tego kreatywne zarządzanie funduszami europejskimi przez panią dyrektor Karinę Bedrunkę i to nam pozwala jak gdyby te problemy właśnie organizować wspólnie z samorządowcami. Panie, panowie burmistrzowie, wójtowie bardzo zadowoleni z tego projektu i to, co było w pierwszej edycji 1 400 000 złotych, udało nam się teraz doprowadzić do kwoty zwiększającej o kolejne 2 miliony złotych. Jest to wsparcie dla osób, które potrzebują tych zarówno wizyt kurierów społecznych w kategoriach psychologicznych, w kategoriach społecznych, również ten posiłek ciepły, który jest dostarczany, ten posiłek z kolei, który jest przygotowany przez naszych gastronomików, którzy są też w niełatwej sytuacji gospodarczej. No i do tego dochodzi cały aspekt tego, że no, mamy naszych mieszkańców koło siebie, widzimy, jakie są ich potrzeby, wiemy też, że jesteśmy regionem, gdzie dużo członków rodziny jest za granicami naszego kraju, więc to jest bardzo potrzebny projekt. No i wydaje się, że będziemy go kontynuować, bo z tak dobrej drogi nie powinniśmy nigdy schodzić.